Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem HUARIX i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na tym kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że ogarniemy sobie naszą wioskę na serwerze merkury m c kropka p l. I P serwera, wersję będziecie mieli w opisie i na ekranie. E, przypominam, że możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby żadne odcinki ani live'y was nie ominęły. Jak, e, zostawicie pod tym odcinkiem sześć łapek w górę, to na kanale się pojawi nowy odcinek. E, oczywiście z tego serwerka, także ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, także tak jak mówiłem na wstępie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się naszą wioską. E, jak widzicie, no niestety ta wioska nie wygląda zbyt ładnie. Co prawda jest, e, ładnie wyglądająca automatyczna farma wieśniaków, jest, e, ładnie wyglądający beacon, ale no zobaczcie, teren tej wioski, jak i domy, jakieś tutaj dziury, jakieś nierówności, no niestety bardzo brzydko to wygląda. I w dzisiejszym odcinku chciałem, chciałbym w jakimś stopniu to ogarnąć, bo jak widzicie, ta wioska jest na tyle duża, że niestety na jeden odcinek nie starczy mi czasu, że może w połowie nam się uda ogarnąć tą wioskę. Specjalnie przygotowaną skrzynkę z itemami, które, y, które, których po prostu potrzebuję na ten odcinek. Ja w tej wiosce mam działkę trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Moim planem jest to, żeby ogrodzić tą wioskę, y, koblowym murkiem. Musimy najpierw zaznaczyć, gdzie są nasze granice działki. I weźmiemy sobie na początku dirta, bo jak widzicie, tam są straszne dziury, także trzeba to za chwilę załatać. I dobra. Yy, czekajcie teraz, gdzie jest moja działka? Dobra, czyli to jest, czyli to jest blok działki, dobra. Czyli działka będzie szła tak. I teraz musimy określić, na jakim poziomie będzie ten murek. Czyli to jest nasz blok działki. Dobra, bierzemy sobie dirta i sobie po prostu tutaj, y, będziemy robili taką linię, żeby po prostu zobaczyć, gdzie sięga nasza wioska. I teraz tak, możecie też napisać w komentarzu, y, jakie chcecie, jakie chcecie odcinki z tego serwera, bo, y, ja, ja też mam osobiście swoje plany, jak, jakie chcę odcinki nagrać, ale że jeżeli macie jakieś sugestie, jakie odcinki mogę nagrywać z tego serwera, to oczywiście piszcie na dole w komentarzu. Tu jest nasz blok działki. Mm. Czyli to jest nasz blok działki, czyli działka będzie już szła w tą stronę. Czyli sobie, żeby sobie to ładnie zaznaczyć, to tutaj sobie zrobimy taki murek w bok. I teraz tak. Musimy, musimy się przekopać, żeby wiecie, żeby to było na równym poziomie, to, y, musimy się oczywiście tak przekopać. Teraz dobra. Y, Mam nadzieję, że już jest równo. Dobra, jest już równo. Czekaj, podsadzimy tu dirta. I tak. Zgadza się, dobra, zgadza się. Tu jest koniec działki i zobaczymy, dobra. I teraz budujemy w tą stronę taki koblowy murek. I zobaczymy po prostu, gdzie nas doprowadzi. Czyli tu jest znowu koniec działki. I tak, tu jest już działka. Powiedzcie mi, gdzie ta działka się kończy? Dobra, czyli... Czyli tak, tu jest entering i tu jest leaving, dobra. Czyli tu będzie nasza e, granica, dobra. Powiem wam szczerze, widzowie, że myślałem, że to będzie łatwiejsze. Nie trzeba teraz przez tą górę się jakoś przekopać. Dobra, już się przekopaliśmy przez tą górę. Dobra. Czyli tu jest entering. Czekajcie, tu jest entering, a tu jest leaving, dobra. Czyli tu jest granica, ogrodzenie będzie teraz szło tak. Dobra, i teraz widzę, że jest w miarę równy teren, także, także dobrze. I teraz tak, dobra. Mm. I teraz gdzie jest koniec działki? O, to jest pytanie. Tu jest entering, tu jest leaving, dobra. Czyli działka kończy się jakby w tym miejscu. Dobra, i wykorzystam chwilę, że y, buduję, że y, przypomnę, że pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, to jest naprawdę bardzo ważne. Ale jeszcze ważniejsze jest zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem, bo jak nie będziecie mieli subskrypcji z dzwoneczkiem, to omi- ominą was kolejne live'y, kolejne odcinki i po prostu y, każde materiały na kanale po prostu was ominą, także pamiętajcie, to jest naprawdę ważne. I przypominam, że jeżeli dobijecie sześć łapek w górę, to pojawi się automatycznie kolejny odcinek na kanale. Teraz tak, dobra, tu jest entering, tu jest leaving, dobrze, kopiemy. Tu jest leaving, tu jest entering, dobra. Także kopiemy sobie. I tak, dobra, tu jest, o kurde. Tu jest już farma. Yy, nie chciałbym jej niszczyć, no ale niestety, no, przykro mi. Musimy ją niestety zniszczyć. Yy, dobra, przynajmniej będziemy mieli dużo buraków na wymianę z wieśniakiem na Warp Farmer. Kurde, naprawdę dużo czasu nam zajmie, żeby ogarnąć cały ten teren. Teraz trzeba połączyć ten pierwszy koniec z tym ostatnim końcem. I będziemy mieli już ładnie ogrodzoną działkę. Także mega się z tego cieszę. Trzeba tą fontannę przesunąć. Dobra. Trzeba po prostu tą fontannę zabudować. O. W taki sposób. Ej, murki nam się skończyły. Dorobimy sobie, bo chyba tutaj mam kobla. Yy, dorobimy sobie murki. Dobra, mamy trzydzieści sześć, to na pewno nam starczy. I oficjalnie mogę powiedzieć, że mamy całą otoczoną działkę. I tak nasza działka będzie się prezentować. Także tak, na mojej działce będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć domków villagerów. I raz, dwa, trzy, No trzy w sumie farmy, bo tej farmy nie liczę. Czyli będą trzy farmy, dobra. Teraz tak, y, tą fontannę w sumie mogę sobie zniszczyć. I jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w opisie tego filmu będziecie mieli link do serwera na Discordzie. Yy, tam często sobie z administracją gadamy i w ogóle, także zapraszam, bo fajna atmosfera. Yy, chyba będziecie mieli w pierwszym linku w opisie, także to będzie najwa-, największy problem. Jak zo-, jak możecie zobaczyć, yy, farma wieśniaków jest na innym poziomie niż beacon. Także myślę, myślę, że kurde, myślę, że możemy... Aha, bo tu jest, kurde, to nie. Dobra, bo myślałem, że, że po prostu ten jeden, ten jeden poziom, poziom skopię. Ale kurde, już tu jest ten. No dobra, no to najwyżej beacona, beacona podwyższymy. Dobra, to tutaj się zajmiemy już obudowaniem. Zobaczcie tylko, ile jest odcinka. Dobra, jest szesnaście minut odcinka, dobra. Jeszcze myślę tak z trzy cztery minutki naprawdę i będziemy już odcinek kończyć. Także okej, dobra. Jeszcze przez te cz-, ostatnie cztery minuty e, możemy sobie wyrównać już tutaj, tu ten teren. I dobra, na którym jesteśmy poziomie? Dobra, jesteśmy na siedemdziesiątym poziomie. Idealnie w sumie. Będziemy musieli obniżyć to wejście. Ale mam nadzieję, że z tym nie będzie problemu. Dobra, e, wyrównamy sobie tutaj ten teren e, za, to, za tą automatyczną farmą i za beaconem. Mam nadzieję, że mi starczy tego dirta, bo w sumie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, y, prawie dziesięć staków tego dirta. Także mam nadzieję, że kurde nam to starczy. Hmm, dobra. Y, dobra. Tak, ta działka jest nawet całkiem spora. I może wybudujemy nawet nowe, nowe domki dla villagerów. Kurde, przydałoby się. Na przykład możemy zrobić tak, że oprócz tego, że villagery będą spadały do naszej bazy pod ziemią, to jeszcze będą tutaj sobie mieszkały. Jak widzicie, mamy dwa golemy, także bez problemu mogą tu nawet wieśniaki mieszkać na dworze. Także słuchajcie, widzowie, coś wykombinujemy. Na pewno coś wykombinujemy. Dobra, tego beacona musimy podwyższyć, ale to później. Dobra, także na razie skopiemy, skopiemy sobie tutaj tą górkę i w sumie będziemy kończyć, bo mamy już dziewiętnaście minut odcinka. Skopiemy tylko tą górę i będzie git. Dobra, ten, ten, ten domek w sumie musimy zniszczyć albo zostawimy. Zobaczymy. Prawdopodobnie go zniszczymy, bo y, wszystkie domki muszą być na równym poziomie, a on jest kratkę, o kratkę za nisko. Także będziemy musieli go niestety zniszczyć. I kurde, mam nadzieję, że dźwięki z Minecrafta nie były za głośne.
Dobra, ściszę sobie je na chwilę. Dobra, także tu trzeba wszystko sobie obudować. Dobra, także... Y, dobra, już tutaj skończymy. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Yy, pamiętajcie, że jeżeli dobijecie sześć łapeczek w górę, to pojawi się na kanale kolejny odcinek. Yy, przypominam również o pisaniu w komentarzu Waszych pomysłów na filmiki, które mogę nagrać na tym yy, kanale. I jeszcze przypominam ostatnią rzecz, że w pierwszej linijce opisu będziecie mieli link do Discorda serwera, gdzie y, sobie gadamy, gramy i różne rzeczy. Także dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!